Trzaskowski robi kolejny krok. Kto u jego boku? Samorządowcy zwierają szyki. Formalizują się pod szyldem Ruchu Wspólna Polska. Otoczenie Rafała Trzaskowskiego zapowiada powołanie zarządu Stowarzyszenia Ruchu Wspólna Polska, które ma skupiać samorządowców z całej Polski. Jak dowiedziała się Interia.pl, w zarządzie pojawią się Jacek Jaśkowiak, Tadeusz Truskolaski i Arkadiusz Wiśniewski. Przewodniczącym będzie Rafał Trzaskowski. Samorządowcy coraz śmielej włączają się w budowany od jakiegoś czasu ruch Wspólna Polska Rafała Trzaskowskiego. Dziś wystąpią na konferencji prasowej, ale formalne powołanie władz nowego stowarzyszenia odbędzie się pod koniec miesiąca w Poznaniu, przy okazji rocznicy Poznańskiego Czerwca. Jak jednak dowiedziała się Interia.pl, role zostały już przypisane. Przewodniczącym ruchu Wspólna Polska będzie oczywiście prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Sekretarzem zostanie prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak, a skarbnikiem prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski. W zarządzie będzie też prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Stowarzyszenie przybiera więc pewną formę formalnej organizacji środowiska samorządowego. Do tej pory czegoś podobnego w Polsce nie było, a środowisko samorządowe było rozdrobnione. Teraz, pod kierunkiem Trzaskowskiego, samorządowcy zwierają szyki. Co ważne, w tym gronie nie będą wyłącznie prezydenci największych miast, ale również marszałkowie, burmistrzowie, wójtowie czy starostowie. 2023 rok. Kluczowe wybory, jak też słyszymy, samorządowcy zdają sobie sprawę, że mają do odegrania jedną z głównych ról przed wyborami w 2023 roku. Jak natomiast podkreślają współpracownicy Trzaskowskiego, to kolejny krok do budowy szerokiego ruchu, który wpisuje się w strategię POIKO, czyli poszerzania tego środowiska o nowe elementy. Formalizowanie struktury samorządowców to kolejna odsłona działań Trzaskowskiego, który w ostatnich tygodniach jest wyraźnie aktywny. Odwiedził 20 miejscowości w Polsce, ale też organizuje kampus Polska Przyszłości, który będzie miał swój finał pod koniec wakacji w Olsztynie. Jednocześnie jest też twarzą w sprawie zbierania podpisów pod likwidację TVP Info. Trzaskowski pełni więc dziś kilka ról integrujących zbliżone środowiska, jest prezydentem Warszawy, wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej i szefem struktur Stowarzyszenia Samorządowego Ruch Wspólna Polska. Na konferencji prasowej o godzina 13:30 władze nowego stowarzyszenia zaprezentują cele, które mają określić kierunek działań ruchu Wspólna Polska na najbliższe miesiące. Autor: Łukasz Szpyrka.